Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie z Düsseldorfu. Jestem w pracy i zapraszam Was na spacer. Dzisiaj jest piękna pogoda, jest drugi dzień świąt, więc spacer. Czuję się już dużo lepiej po tych tabletkach, które wzięłam. Więc po obiedzie moja przerwa i spacer. Zobaczcie, jak jest pięknie. Park, Schlosspark w Benrath, czyli pałacowy park w dzielnicy Benrath, jednej z piękniejszych dzielnic Düsseldorfu. Jest dosyć ciepło. Ładna pogoda. Dzisiaj cały dzień świeciło słońce, tak jak widać zachodzi tutaj za mną. Także cieszmy się z małych rzeczy, cieszmy się ze spaceru. A tu moja stylizacja zupełnie niepasująca do filmowania, ale nie przypuszczałam, że będę robiła jakiś filmik z tego spaceru. Wejście do parku od strony oranżerii. Przepiękna zabudowa. Nagle zauważyłam ścieżkę, która prowadziła do pałacu od strony parku. Tutaj jest staw, a dookoła stawu piękna zielona trawa. Trawa w drugi dzień świąt. Taka zielona. Tutaj widać część pałacową. Przybliżyłam, bo jest to dosyć daleko. Fioletowym światłem. <laughs> Oświetlony pałac. Pałac na fioletowo, różowy pałac na fioletowo. I powrót do domu, bo boję się, że za chwileczkę się ściemni. A ja idę do domu na piechotę.
Jak tu ładnie. Na świąteczny deser były przygotowane takie ciasta, ciasteczka, przepiękne, ale też i bardzo smaczne, i kawa. Ciastkami podzieliłyśmy się, żeby spróbować różne smaki.
Święta, święta i po świętach ja w ten poświąteczny dzień przygotowywuję obiad, a na obiad mamy dzisiaj zupę.
Przygotowuję
Zupę z warzyw. Surowe warzyw, warzywa posiekane drobniutko, jakie były po prostu w lodówce i ugotowane. I troszeczkę został dodany imbir, żeby tak podkreślić smak, i jest bardzo fajny imbir na tą porę roku, bo jest to warzywo, które rozgrzewa. Także zupa miała fajny, taki mm, egzotyczny smak.
Tak szybciutko robiłam tą zupę, że no była zupa, zmiksowałam te warzywa, dodałam troszkę śmietanki, słodkiej trzydziestki, słodkiej śmietany, żeby troszeczkę jednak y, zrównoważyć zapach im, i smak imbiru. Pokroiłam w drobną kostkę biały chleb, czyli chleb tostowy, w białą kosteczkę. Podsmażyłam to wszystko na oliwie, dodałam masła i takie fajne, chrupiące kosteczki były dodane do zupy. Do tego jeszcze pokroiłam drobniutko szczypiorek, także zupa naprawdę była bardzo smaczna i po takim tym jedzeniu świątecznym taka zupa z warzyw była bardzo zdrowa i bardzo wyszła smaczna. Polecam.
Zaraz po świętach umówiłam się z Anią, że w czasie mojej pauzy spotkamy się obie w Benrathacie. Bardzo się ucieszyłam na nasze spotkanie. Bardzo cieszyłam się z tego spotkania. Śmieszne te włosy wyszły, ale troszkę inne. Także dzisiaj spotkanie. Cieszę się. Wreszcie spotkanie z koleżanką. No, widzę, że nabieram wprawę w tych lokach. Pięć minut i gotowe. <laughs> Na przystanku czekałam dość długo na autobus, bo między świętami a Nowym Rokiem nie jeżdżą za często. Ale jak widać, w końcu się doczekałam i jadę.
Jak się cieszę, że cię widzę.
I tu moja Ania.
Super. Nie tak z bliska.
Pozdrawiamy nasze dziewczyny, Wicki.
Jak ja jestem tyłem, to ty robisz zdjęcia?
Ale zobacz, jak ładnie wygląda.
So, dann habe ich dir den Schlüssel gegeben und habe meine ganzen Klamotten gepackt.
A to nasze jedzenie.
Ja, seitdem hat sie sich dann nicht mehr gesehen. Jetzt meldet die sich immer nur über die Marita.
Za dużo tego jedzonka. Bakłażan zapiekany z mięsem mielonym, ryż i jakieś tam ziemniaczki, których ja nawet nie tknęłam. Do tego mamy porcję frytek.
Aniu, smacznego.
O Boże.
Dziękuję bardzo, Basiu. Bardzo się cieszę, że się spotkałyśmy.
Ja też.
Nee, der kommt nicht mit zum
Wreszcie z kimś normalnym można pogadać.
Oj, dziękuję ci, dobra kobieto.
Nie byłam głodna, bo jadłam przecież tą zupę jarzynową, ale ten bakłażan tak mi smakował i jeszcze do tego był taki klek śmietany. <laughs> Było to naprawdę pyszne.
Mhm.
Ja, die hat sich ja über Kinker die Tipps aufgeregt. Die hatte so eine, so eine Dusche, da war so eine Schräge.
Jedzonko smaczne, a ja jestem głodna i zmarznięta.
Aniu, jak długo do mnie jechałaś?
Niecałą godzinkę. Niecałą godzinkę, ludzi nie było dużo.
Ja.
No i przestało się chmurzyć i padać, bardzo fajnie jest. I jedzonko też fajne.
War meistens mal hier. Das äh, ein Stückchen weiter ist äh,
Jedzonko. Aniu, powiedz mi, jak ci się pracowało w święta? Tęskniłaś?
Laden, Fassbender,
Zawsze tęsknię za rodziną, za wnukami codziennie, ale
Za rodziną? Jak zniosłaś te dni w
hab ich der Mama auch schon
no,
Wigilię?
gesagt, da war schon lange her.
była rodzina tutaj z Afryki mojego podopiecznego, więc, więc było światowe jedzonko, światowy alkohol, więc dało się przeżyć.
A dlaczego tęskniłaś za rodziną? Bo z czego zrezygnowałaś? Z pięknych czasów.
No z wyjazdu w góry z nimi zrezygnowałam, ale być może ja już jestem tutaj, być może ostatni raz.
Bliżej troszkę, bo nie będzie cię słyszał.
I, no i ja już chciałabym w domku z rodziną. No i myślę, że to jest dobry pomysł, ale tak naprawdę co zrobię, to jeszcze nie wiem. <laughs>
Coś taka jesteś zrezygnowana, widzę, że tak nie jesteś tak entuzjastycznie. Tak zawsze ładnie mówiłaś o tej swojej pracy, taka byłaś zadowolona, a teraz widzę, że, że coś, coś cię gryzie.
No Sztela w dalszym ciągu jest superowa, no i ale y, zrobiłam błąd, że zostałam na święta. W tamtym roku postanowiłam być w domu na Wigilię i tak byłam. Na, jak to się nazywa, Ostern. Na Wielkanoc byłam też w domu. No i, a teraz mnie jakaś cholera podkusiła i zostałam. No i to jest chyba błąd, moje miłe panie. Jak tylko macie okazję, to jednak do domku. <laughs>
Ile ty już lat tutaj pracujesz w ogóle? U tej, u, u niego, a tak, a ogólnie?
W sierpniu będzie dziesięć. szesnaście.
szesnaście lat już jeździsz.
Mhm.
Się przyzwyczaiłaś do tej pracy, wiesz?
Tak. Tak, i się właśnie boję, że mnie wkurzą w domu i znowuż tu przyjadę. <laughs> Mm, ale może nie będzie źle. Mówię, ostatni mamy dzwonek, że nie jest y, czarno-biały.
Idziemy w kierunku pięknie oświetlonego pałacu. O, tutaj chodź. Kocham ten różowy pałac w Benratcie. W końcu mieszkałam tutaj ponad cztery lata. Cztery lata i piękne wspomnienia właśnie niedaleko tego pałacu. Codziennie biegnąc na zakupy przechodziłam obok niego i oczywiście go podziwiałam.
No zobaczcie, jaki ten pałac jest przepiękny. Nie mogę się na niego napatrzeć. Przyzwyczaiłam się po prostu. A tutaj łabędź i próbuję sobie zrobić zdjęcia na tle łabędzia. I choinki oczywiście. Takie zdjęcia muszą być. W końcu są, jest okres świąteczny. Pięknie tu jest, prawda?
Ładnie.
Przepięknie. A ten łabędź to jest jednorazowy.
Warto było przyjść, naprawdę. I te kolory, zobacz, jak teraz zielono, jak one pracują.
Mhm. Pięknie tu jest, naprawdę pięknie. I powrót do domu. Jest tutaj ciemno, pusto. Wracam szybciutko, żeby zdążyć przed godziną szesnastą do domu seniorki i przygotować jej kolację. Na szczęście została ze swoją rodzinką przez ten czas. A teraz Wam powiem, co tutaj było na kolacji wigilijną, bo na pewno te kolacje wigilijne u różnych rodzin niemieckich są rzeczywiście różne. Tutaj na tą kolacja była bardzo dobra, po prostu była przepyszna, bardzo mi smakowała, a na kolacja została zamówiona w Heinemannie i takim daniem głównym były uda, uda kaczki. Przepysznie zrobione udka kaczki. Do tego był sos, ciemny sos z pomarańczowym likierem. Prze-, przepyszny ten sos, taki ciemny, aromatyczny, czuć było te pomarańcze. Pasował do kaczki idealnie. Do tego były ziemniaczki puree, oczywiście zagrzane jeszcze z masłem i z gorącym mlekiem. Ziemniaczki puree i do tego była zasmażana czerwona kapusta. Tak dobrej, zasmażanej czerwonej kapusty dawno nie jadłam. Po prostu byłam w szoku. Nawet nie wiedziałam, że Heinemann robi tak dobre rzeczy. Nie mam pojęcia, jakie są koszty takiego dania, ale danie było rewelacja, przepyszne. I na koniec jeszcze był deser.
Także kolacja wigilijna naprawdę była dobra, smaczna i nie mogę tutaj narzekać, nawet jakbym chciała. Ciekawa jestem, co Wy miałyście tam u siebie, u swoich tam rodzin na kolację wigilijną w Niemczech tutaj lub jakiejś, w jakimś innym państwie. Jak wyglądała Wasza kolacja wigilijna? Moja była pyszna, przynajmniej jedno. I teraz już żegnam się z Wami, ponieważ naprawdę jest już dość późno. Jak wiadomo, nagrywam moje filmiki nocami, kiedy już mam wolne, kiedy mogę spokojnie usiąść i mam dla Was czas i mogę sobie z Wami porozmawiać. I bardzo się cieszę, że święta się skończyły, skończyły. Jeszcze przeżyć Sylwester, Nowy Rok, a potem już tylko myślami jesteśmy u siebie w domu. I to już niedługo, tak mi się wydaje.